Dobrze. Kochani, dzisiaj u nas jest dzień robienia przetworów. Zresztą ten dzisiejszy dzień nie różni się od innych, ponieważ podobnie jak wy ciągle robimy teraz przetwory. Ale dzisiaj mamy taki, powiedziałabym, w 75% włoski dzień, stąd też znalazłam taki ładny fartuszek, który kiedyś kupiłam we Florencji. Tu jest ładny napis Firenze, więc akurat na tą okazję idealny. Jakie przetwory dzisiaj będę robić? Włoski sos pomidorowy na zimę do słoików, pyszny, aromatyczny. Dalej, to akurat nie jest włoska potrawa, jak widzicie po składnikach, tylko węgierska leczo. Kolejna, trzecia potrawa już włoska, to jest marynowana cukinia z papryczką chili i w zalewie octowej do słoiczków na zimę, przepyszna. Oraz zupa krem z pomidorów z dodatkiem papryki i wspaniała zupa gotowa na zimę, kiedy tylko macie ochotę przypomnieć sobie smak pomidorów. To, od czego dzisiaj zacznę, to od sosu pomidorowego. I do tego sosu pomidorowego będą oczywiście potrzebne pomidory. Ja sobie tu będę na wózeczek wszystko brać, co będzie potrzebne. Pomidory, kilogram pomidorów. To są pomidory oczywiście z naszego ogródka. I na każdy kilogram pomidorów, będzie potrzeba 4 ząbki czosnku, ale my jemy o wiele więcej czosnku i lubimy czuć czosnek bardzo wyraziście w potrawach, dlatego ja tego czosnku daję więcej, tu jest 10 ząbków czosnku. No i będą potrzebne olej, oliwa, jak kto woli. Ja mam taki zwykły olej roślinny, bo nie mam jakiegoś specjalnego dostawcy oleju. Będą potrzebne 2 łyżeczki oregano. Większość przypraw mam z własnego ogródka. Piękne, aromatyczne oregano będzie potrzebne, czyli na kilogram pomidorów 2 łyżeczki oregano, 2 łyżeczki bazylii.
Dwie łyżeczki bazylii. Dalej będzie szczypta płatków chili. To są wszystko też płatki z naszych papryk. Jeżeli ktoś nie lubi ostrych potraw, oczywiście tego nie musi dodawać, ale taki właśnie ten delikatny smaczek, ostry, bardzo pasuje do tego sosu. Będzie jeszcze potrzebna łyżeczka soli. Sól jest w kuchni, łyżeczka cukru, cukier też jest w kuchni. No i na początek właśnie już powiedziałam ten olej. To są proporcje na kilogram. I teraz jeżeli robimy sos do słoików z większej ilości pomidorów, to oczywiście proporcjonalnie zwiększamy ilość składników. Czyli bierzemy sobie przepis i maszerujemy do naszej permakulturowej mikrokuchenki. Dobrze, i jesteśmy już w kuchence. Pierwsza rzecz to trzeba pomidory pokroić na mniejsze kawałki i zmiksować. Wykrawając, pomidory są oczywiście wcześniej umyte, te takie brzydsze części. Ja tu mam taką miskę, gdzie zbieram odpadki, to są przysmaki dla dzików. Czyli kroimy pomidorki na mniejsze cząstki i miksujemy. I niech każdy zmiksuje te pomidory w takim urządzeniu, jakie u siebie ma. I mamy, kochani, zmiksowane pomidory. Ja akurat tak miksuję, żeby część tych ziarenek została. Skórki też są bardzo fajnie pomiksowane. To jest teraz taki gęsty sok. I dodaję do tego 2 łyżki oleju, 2 łyżki oleju oraz czosnek, też pocięty. I to będzie się gotowało godzinę, nieraz 2 godziny, w zależności od tego, jak wodniste są te pomidory. Te akurat są bardzo takie, miały dużo miąższu. Będzie się to gotowało długo, po to, żeby jak największa ilość wody odparowała. Godzina, dwie, będziemy do tego zaglądać, a później dopiero dodamy wszystkie potrzebne przyprawy. Ale ja, ponieważ będę robić dzisiaj Jeszcze inne, zaraz to wstawimy jeszcze raz, ponieważ będę robić jeszcze inne przetwory zaraz, bo wiecie, że sierpień to jest taki miesiąc, kiedy po prostu słoiki nie znikają z kuchni. Słoiki i nakrętki są wszędzie oraz sięgamy wtedy takie gary, których używamy wyłącznie gdzieś tam powiedzmy od święta. I od razu sobie odsypię tutaj porcję ziół, bo miałam na każdy kilogram pomidorów, czosnek oraz dwie łyżeczki oregano. Już muszę zmniejszyć, tu się bardzo szybko to... Na wolniutkim ogniu odkryte, po to, żeby mogła parować ta woda, czyli dwie łyżeczki oregano. Ja takie daję kopiaste, bo lubię, kiedy jest ten aromat tych ziół. Dwie łyżeczki takie czubate bazylii. No i teraz chili. Ja myślę, że to jest mocne chili, papryczka chili. Tyle wystarczy, zapytam męża. Tyle zwykle daję na to, żeby był taki smak, jak jest. Tyle wystarczy. Dobrze. Czyli to mam uszykowane tutaj do sosu, ale to dodam dopiero później, kiedy mi już ta woda odparuje. No i łyżka, od czasu do czasu to zamieszamy, ale niech się to nam tutaj ładnie gotuje. Sos, taki włoski, prawdziwy sos do pizzy, do makaronów, do czego w zasadzie kto lubi. On musi być właśnie gęsty, aromatyczny, dobrze doprawiony. Więc na razie to można zostawić, doglądając od czasu do czasu i możemy teraz iść robić kolejne przetwory. Baza do sosu pomidorowego po godzinie wygląda w ten sposób, że jak sobie tutaj zobaczymy, to do garnka tak bardzo uważnie, to mamy jeszcze delikatną warstwę wody, ale już zobaczcie, niemal jest w tym garnku sam ten miąższ pomidorów, tu oczywiście z czosnkiem. Jeszcze, jeszcze niech się to gotuje z pół godziny, z godzinkę, bo to musi być gęsty, wspaniały, gęsty i aromatyczny sos, więc jeszcze zostawiamy. Niech sobie tak na wolnym ogniu pyrkocze. Po półtorej godzinie mamy większość wody z naszego soku odparowane.
Ten sos jeszcze będzie się gotował pół godziny, już z przyprawami. Czyli tak, dajemy, tutaj mamy oregano, bazylię i płatki chili. Płatków chili nie musicie dawać. Zaraz będzie to jeszcze piękniej pachnieć. Dzisiaj w naszej kuchni się w zasadzie włoskie zapachy unoszą. No i brakuje jeszcze soli i cukru. I dodamy do tego łyżeczkę soli i łyżeczkę cukru. Taki sos jest wspaniały, ale też jest wspaniałym prezentem. Dzisiaj, kiedy idziemy do kogoś na jakąś imprezę, na urodziny, na imieniny, na jakąś parapetówkę, to w zasadzie nie wiadomo, co takiej osobie dać w prezencie, prawda? Zwłaszcza jeżeli tej osoby nie znamy dobrze. Ale właśnie takie własnoręcznie wykonane, na przykład octy, zasuszone zioła, sos, jakieś przetwory, ogórki kiszone, kapusta. Wszystko to dzisiaj jest bardzo znaczącym prezentem, zwłaszcza że wiele osób zwraca dzisiaj uwagę na to, co je. Zwłaszcza jeżeli mamy przetwory z naszych warzyw, z naszej działki, będzie to wspaniały prezent. I teraz spróbuję, czy nic tutaj nie trzeba. Bardzo dobry. I teraz zaraz mi tu będzie strzelał. Jeszcze pół godziny. Jeszcze pół godziny musi się to gotować. Wtedy już ta pozostałość wody, która tutaj jest, się wygotuje i ten sos będzie wspaniały, wspaniały. I teraz jeszcze jedno, że niektórzy dają czosnek dopiero teraz, razem z przyprawami do sosu. Ja właśnie daję czosnek na samym początku, dlatego że on jest, cały sos jest przesiąknięty czosnkiem, a czosnek jest bardzo mięciutki, niemal rozgotowany. W takiej wersji nie do słoików, tylko do bieżącego użycia, to na samym początku razem z pomidorami gotuję jeszcze cebulę, pokrojoną na przykład dużą cebulę, pokrojoną w drobniutką kosteczkę i kiedy W tym pierwszym etapie odparowywania wody z soku ta cebula już jest z pomidorami, to ona później w ogóle jest niewidoczna, bo ona się rozgotuje, ale też wspaniale wzbogaca smak. Natomiast do słoiczków z cebulą nie robię takiego sosu. No i pół godziny czekamy. Minęło pół godziny kolejne. Sos w zasadzie nie ma już wody. O, jak tak zrobimy ślad łyżką, to zostaje, to znaczy, że ma odpowiednią konsystencję. I przelewamy teraz do słoiczków, tylko żeby do mniejszych słoiczków, przynajmniej u nas do mniejszych słoiczków przelewamy. Ha, co tam jest? To ja sobie to przełożę do garnka z dzióbkiem. Też nie trzeba się bardzo spieszyć, ponieważ sos będzie pasteryzowany. Można oczywiście do większych, do mniejszych pojemniczków. No, to jest właśnie łyżką trzeba będzie tak wkładać.
Ja myślę, że łyżką.
Właśnie nie ma takiego, czyli to nie wydało. Nie ma takiego fajnego lejka, jak właśnie ten z grubą szyjką, do takich mniejszych słoiczków, bo ten z grubą szyjką nie wejdzie tutaj. Ale wiem, że ktoś kiedyś właśnie podpowiadał jakiś sposób napełniania tych słoików, tylko ja już teraz nie pamiętam, w którym nagraniu. Pomidory w tym roku nieprawdopodobnie, nieprawdopodobnie obrodziły. Jak to powiedział kolega Krzysia, że on na śniadanie je pomidory, na obiad pomidory, na kolację pomidory, tak? I jeszcze przetwory, tak? Czy...
Tak, tak.
No właśnie. Ale teraz się troszeczkę narobimy, za to później będziemy mieć te wspaniałe smaki.
No i kochani, ostatni etap, pasteryzacja. Mamy słoiczki z sosem pomidorowym, z sałatką z cukinii oraz z leczo. Ważne jest to przy pasteryzacji, żeby woda gdzieś mniej więcej dotąd przykrywała te słoiki. Dlatego wybór garnka jest ważny, prawda? Ten akurat jest dobry. Jeżeli byłyby to większe słoiki, wtedy trzeba wziąć większy garnek. Część wody tutaj mam już zagotowane. Wkładam w to ściereczkę. Różne są szkoły pasteryzacji. Nieraz na przykład ktoś robi w ten sposób, że słoiczek jeszcze otacza na przykład gazetą, albo ręcznikiem papierowym, albo inną ściereczką. Ja tego tak nie robię. Pasteryzujemy. Rozpoczynamy od wkładania tych najniższych. Jeżeli na raty to robimy, to wkładamy te najniższe słoiczki najpierw i to jest ważne, żeby one do siebie nie dotykały. Ciężko jest określić, ile będzie potrzeba wody, dlatego wypełniamy garnek słoikami. No i to byłoby dobrze, żeby mi się jeszcze jeden zmieścił. Wypełniamy garnek słoiczkami i mamy w pogotowiu wodę, która zaraz się zagotuje i doleję do tego garnka wody właśnie tak, żeby prawie przy samym wieczku kończyła się była ta tafla wody. I pasteryzujemy słoiczki 10 minut. 10 minut od momentu zagotowania. No to są właśnie, nie ma to, słuchajcie, jak kuchnie tradycyjne, gazowe, no ale takie nie zawsze teraz są. Woda się zagotuje, dolejemy i 10 minut będzie pasteryzacja. Jeszcze momencik trzeba poczekać. Aha, i teraz nie musimy po pasteryzowaniu odwracać słoików wieczkami do góry nogami. Trzeba uważać na tę chlapiącą wodę. Bo w zasadzie to są takie techniki zamienne, że albo na przykład wlewamy wrzącą potrawę do słoika, albo zalewamy wrzącą wodą, tak jak na przykład ogórki, dokręcamy i odwracamy do góry dnem, albo po prostu pasteryzujemy. Więc nie trzeba odwracać już do góry nogami. O, i woda się gotuje.
I po prostu dolejemy tyle wody prawie po samo wieczko. Tutaj nam chyba jest to za sprawą właśnie ścierki, tak jak mówi Krzysiu, że się tu tworzy. Powietrze się zbiera, ale jest ok. I od momentu zagotowania 10 minut. Więc mamy 10 minut do wymiany partii słoików.
Kochani, <clears throat> ani odrobina tego sosu nie może się zmarnować, ponieważ on jest prze, prze, przepyszny. Więc mimo że nie jestem głodny, to bardzo mi się chce jeść właśnie i smakować.
Mimo że nie jesteś głodny i mimo że na co dzień nie jesz chleba.
I na co dzień nie jem chleba. Bardzo Wam polecam ten sosik. Jest cudowny.